Pato witaminy, biorę THC i
Ej, miecz wyrzuciłem, żartowałem.
Ty idiot.
<laughs>
V. Chcą mi robić zdjęcia, przestań, daj dokończyć mi CD. WWA Zachodnia zaprasza na witamin. Pato witaminy, witaminy roślin. Pato witaminy, bez nich.
Nie skaczcie, bo pewnie rzucą śnieżkę od razu, a jednak nie.
Miecz tu.
Laga mam. Ja mam laga.
Serio?
Ja mam laga, no.
Typ zbugowany.
Ja mam laga, no. Ja mam laga.
O.
Wiem, uważaj doTi.
Czekaj, bułka.
Padam.
To ja mam w chuj. On prawie polizał, kurwa. Ale dostaje w pizdę.
Padnę.
Idę, idę. Ja to wygrywam w chuj. Polizał, polizał.
Padnę, padnę, dwa mam, jedno, jedno mam,
Dawaj, dawaj.
Czekaj.
jedno mam.
To już idę.
Uciekaj, uciekaj.
Idę, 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 idę.
Biegnie, biegnie do was.
Ja refa zjadłem ostatniego dopiero.
Ja mam full, ja mam full, ja mam full w chuj.
Półtorej mam, półtorej mam.
Uciekaj.
Ja mam full
No kto?
Idę.
HP. Ja mam refa ostatniego dopiero.
Idę.
Nie mogę bić, mam puste.
Pół mam.
Ja mam full, ja mam full. Zabiłem.
Padłem, padłem.
Zabiłem.
Półtorej, półtorej miał.
Ja Didosa dostałem na klatkach.
Zabiliście się?
Jakie gówno to są. Ja zabiłem trzech, no.
Hit.
Ja Didosa.
Skończyło. Wiem. Uważaj. Hit, hit.
Dostałem. Ja przegrywam hitem. Uważaj.
Dostałem.
Ja wygrywam, wygrywam, wygrywam.
Wygrałem.
Ja też. Ja najebałem w chuj.
Wygrałem.
Wygrałem.
Wiem, wiem, uważaj.
Plecy, plecy, była! Sorry.
Nie, hita dostałem, jest git.
Znowu plecy Reinhold, ja pierdolę, jaka dziwka.
O kurwa.
Ten pada już, ten już pada.
Dostał, dostał on.
Jem refa na 8.
On ma ostatniego, pomagam, pomagam. Dawaj.
Spoko, spoko, wygraliśmy to.
Ja mam refa.
Nie zjadło mojemu.
Wiem.
Ja wygrałem, ja wygrałem.
Wygraliśmy to, wygraliśmy to.
Wygraliśmy.
Zabiłem.
Nice.
Mojemu refa nie zjadło.
Zabiłem.
Nice.
Zostaw mojego.
Nie, kurwa, walizka.
Bij go, kurwa. Ty śmieciu. Dawaj dotyk.
Ember ma Didosa.
Nie siema.
O, aha.
Ej, chodź, cofnij.
Mam Embersa.
Plecy masz już.
Otworzyłem eku. Plecy, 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 plecy.
Spoko, spoko, spoko.
Idę.
Wstał.
Ja mrewka.
Embersa mam.
Ja biję tu dusza. Ja mrewka. Plecy masz, o kurwa.
Wiem.
Dwóch mnie biją.
To wiem, sorry.
Pizdę dostałem, już przegrałem.
Ja nawaliłem.
Bez plecy. Kurwa, jak to jest dziwka.
Idę, idę, idę.
Uważaj.
Wiem, ostatniego.
Też, Embers ma przewagę nade mną.
Tu dusza mało zjadł. Zabiję tu duszę, zabiję tu duszę.
Ja padnę, ja padnę, padnę, jestem ostatniego.
Zabiję, zabiję, zabiję.
Padnę, padłem.
O
Na 6.
Padłem, padłem.
kurwa, na ilu?
Na czterech.
O kurwa. A!
Oni grają jak zjeby, ja najebałem Zezola.
Ej, gdyby się tak nie wracali często, to by dostali w pizdę.
Ej,
<laughs> Ale
Ja na
nie wiecie, co ja
dobrze,
przykład wygrałem z
zrobiłem.
dobrze, dobrze, dobrze.
Zezolem, ja wygrałem z Zezolem, tylko zawsze mi się
A ja potem tak najebałem tu duszę i ja pierdolam to na kamerze.
Wiecie, co ja